Starych porachunków do wyrównania. Dziś mają ku temu okazję. Tu Villarreal. Witamy ze Stadio de la Ceramica. Czas na wieczorne widowisko. Zobaczymy, czy ekipy po obu stronach murawy sprostają naszym oczekiwaniom i pokażą świetną piłkę. Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Villarreal zmierzy się z Barceloną.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Ma teraz szansę na gola. Proszę Państwa, pierwszy gol meczu za nami. Szybko poszło.
Zobaczmy to jeszcze raz. Ależ bomba! Piłka była kopnięta z taką siłą, że niemal nie przebiła siatki. Co za gol!
Gracze Villarreal wciąż jakby trochę oszołomieni po golu, ale biorą się do odrabiania straty. Morales. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Robert Lewandowski. Lewandowski ma teraz piłkę. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. Sędzia uznaje, że nie zagrał zgodnie z przepisami. Faul, rzut wolny. I teraz rozpoczną z rzutu rożnego. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Sytuację wyjaśnia teraz Robert Lewandowski. Oriol Romeu. Robert Lewandowski. Podanie do Rafinhi. I znowu Robert Lewandowski. Nie wyszło. Strata.
Gerard Moreno. Uwaga, wychodzi sam na sam. Gol! Mamy wyrównującą bramkę. No ciekawe, jaka będzie odpowiedź rywala.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Robert Lewandowski prowadzi akcję. Może zdecydować się na... Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Takie dogrania to to, co Robert Lewandowski lubi najbardziej. Pewnie zamienił to podanie na gola, a warto przy tym popatrzeć, z jaką prędkością leciała futbolówka. To było nie do obrony.
Zastosowana korzyść. Gra idzie dalej. Dani Parejo. To chyba wpadnie! Orety, z tak bliska strzał, ale nie w bramkę, tylko w jej obramowanie.
Za dużo siły, za mało precyzji.
Lewandowski. Gavi. Dobra teraz szansa przed Dembele. Udanie interweniuje bramkarz. No nie, tak to miało wyglądać. Od razu strata. Gol, proszę Państwa! Oj, niepotrzebna strata. Wiadomo, kto tu zawinił. Teraz wyciąga piłkę z siatki.
Spójrzmy na powtórkę, to był prosty, głupi błąd. Bramkarz podał piłkę prosto do przeciwnika. Co on sobie myślał?
Mamy więc 3-1. Gerard Moreno. Juan Foyth. Pewna interwencja Lewandowskiego. Ma piłkę. Morales. Teraz dobrze, ma miejsce. I teraz zbiega do środka. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Dani Parejo.
Mieliśmy zagranie, ale zdecydowanie zbyt łatwo przechwycone. Może być zaraz groźnie. Teraz z piłką Gerard. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Wolno zbierają się do powrotu obrońcy. Teraz musi! Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. To nie było dobre zagranie. Czy trafi? Tak, teraz pokazał, co potrafi. Rywale naciskają. Dani Parejo. Sędzia to widzi, ale postanawia puścić grę. Teraz z piłką Gerard. Jest blisko bramki. Co wykombinuje? Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Wypieszczone podanie. Dopadł do tej piłki, naprawdę groźnie. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Piłkę dostaje De Jong. I to tyle z tej akcji. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Gol! Tracą już tylko jedną bramkę. Wystarczy jedna składna akcja.
Spójrzmy, zaczęło się od świetnego dośrodkowania. Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej. Piłka wpadła przy krótkim słupku.
Zaczęli od środka. Coś czuję, że po tej bramce dla Villarreal będzie się tu jeszcze działo. Koundé z piłką.
Zagranie do Araujo. Andreas Christensen. Jules Koundé. Oriol Romeu. A przy okazji już w tej chwili chcielibyśmy Państwa zaprosić na kolejne spotkanie, które będziemy u nas pokazywać. Villarreal zmierzy się z Cadiz.
Miejmy nadzieję, że obie drużyny...
Rafinha! Piłkę wybijał zawodnik. Arbiter zatem wskazuje na narożnik boiska. Wrzuca w okolice 11 metra. Ładnie teraz wyszedł. Duży spokój bramkarza. Faul, ale sędzia stosuje tu przywilej korzyści. Gerard Moreno. Dani Parejo traci piłkę po tym doskoku. Ma teraz na skrzydle otwartą autostradę. Wycofanie piłki w pole karne. Blokuje, ale to nie koniec. De Jong ma teraz piłkę. Strata piłki przez Barcelonę. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. No, znakomity teraz ten strzał, ale piłka odbija się od słupka.
Pech, bo jak inaczej to określić?
Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Piłka odbita poza boiskiem. Będzie rzut rożny. Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Brawo! Bramkarz bez trudu zgarnia piłkę. Gavi. My już teraz serdecznie zapraszamy na transmisję z kolejnego spotkania. Z pewnością czeka nas mnóstwo piłkarskich emocji.
Myślę, że dziś czeka nas...
Broni, lecz to nie koniec akcji. I to już koniec akcji. Sytuacja wyjaśniona.
Ciągle wygrywają, ale tylko dzięki tej fantastycznej paradzie bramkarza. Pokazał, że w ważnych momentach mogą na niego liczyć. Zaraz, zaraz, przerwę, bo jest groźnie.
I tak pokonał bramkarza! Ależ ważne trafienie. Prowadzą już różnicą dwóch goli.
No, patrząc na ich grę, to było do przewidzenia. Widzieliśmy, jak budują presję i na powtórce widać, jak ta presja zmieniła się w bramkę.
I po tej bramce jest 4-2.
Teraz z piłką Gerard. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. No, chyba trafi! Znakomite wykończenie! I oto ma na koncie już dwa trafienia. Teraz, czy dołoży do tego trzecie?
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing, szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Na tablicy świetlnej wynik 4-3. Ousmane Dembele. I piłkę ma Ousmane Dembele. I Rafinha. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. No nie, przekombinowane zagranie. Prezent dla bramkarza. Jules Koundé. Lewandowski ma teraz piłkę. Okazja teraz! I udana interwencja. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. Dembele wykonuje rzut rożny. No naprawdę niewiele teraz zabrakło po tym strzale głową. Ładne uderzenie, ale obok słupka.
Tomku może trochę źle ułożył ciało w końcowej fazie, bo dobrze trafił w piłkę i wydawało mi się, że to musi wpaść.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Świetne teraz zagranie od Lewandowskiego. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Ma 11 metr z rogu. Jednak nic z tego nie wyszło. I teraz centra w pole karne. No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie. Ostre, twarde, skuteczne wejście. Z piłką Robert Lewandowski. 10 minut do końca tego meczu. Takich okazji może już nie być. Muszą poszukać bramki na remis. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Piękne podanie. Będzie ciekawie. Gol! Gol! Zostawiają rywala w tyle. Już na dwa trafienia. Nie zostało wiele czasu. Mogą już chyba odetchnąć.
Mamy dzisiaj grad goli. Obaj przeciwnicy najwidoczniej uznali koncepcję gry obronnej za nieistotny wymysł. Etienne Capoue. Gerard Moreno. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale tak! Co za końcówka, proszę Państwa! Teraz będziemy tu mieli emocje do ostatniego gwizdka.
Popatrzmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo.
Jednobramkowa przewaga, 5-4. Niewiele czasu zostało, ale może z tej akcji coś wyjdzie. No i tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Frenkie. Wiemy już, że ten mecz potrwa dodatkowe 2 minuty. Wychodzi na pozycję. Gol! Lewandowski! Jak on to zrobił w takim momencie meczu? Brawo, Robert!
Do końca pozostało już bardzo niewiele. Rywale raczej nie dadzą rady odpowiedzieć. Są chyba w zupełnej rozsypce. Gol, gol i znowu gol. Domyka hat-tricka, co na tym etapie nie powinno chyba dziwić nikogo, kto widział, w jakiej jest dziś formie. W pełni zasłużony wyczyn.
Raul Albiol. Sędzia kończy mecz. Barcelona dopisuje sobie tym samym 3 punkty.
Ależ wyrównane oglądaliśmy spotkanie, Tomku. Tutaj mógł paść każdy wynik, ale fani na pewno cieszą się z właśnie takiego.